Hejka wszystkim, witam was dzisiaj na naszym drugim vlogmasie. Będziemy robić dla mnie studio nagrań. W ogóle wpadłam na taki pomysł, że nie pytajcie. W ogóle to się otwiera, nie wiem czy wiecie, u nas w domu mamy dwa takie schowki właśnie. Jeden tutaj, drugi tam. I teraz trzeba mi wyciągnąć jakiś duży koc. Bo jak słyszeliście, będziemy robić sobie studio nagrań. I myślę, że taki kocyk nam wystarczy, taki ten włochaty. Bierzemy go. Okej. Okay. Dobra. Bierzemy go. W ogóle, przepraszam, że wam dla was tyle nie nagrywałam, ale po prostu nie miałam jak. Tak więc bierzemy to i idziemy robić sobie studio nagrań. Musimy ogarnąć. Musimy go zrobić. No i będzie gotowy. Jeszcze zobaczycie dzisiaj jest yy, efekt końcowy, więc zobaczymy, jak on mi wyjdzie. Okej, będziemy uporządkowywać teraz. Daisy, chodź kochana. Idziesz sobie na chwilę gdzie indziej.
Chodź.
Do Zuzinki, tutaj, a i piesek.
No tak.
A ja idę dalej ogarniać. Te kwiaty musi, muszą niestety wyjazd zrobić.
Ładne są.
Wiem, ale...
A podaj jej zabawkę, no.
Po prostu ten pies to jest istnym... Ała.
Weź jej to. Weź jej to, weź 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 to. Tam jest.
Co mam jej wziąć?
Tam jest!
Gdzie?
Tam!
Aha. Ja nie mogę.
Ten pies jest taki głupiutki. O, chodź tu teraz. No jasne.
Ej, idź se. Idź se.
Piesku.
Dobrze, i teraz zejdź mi, Zuzia.
No tu się tak fajnie siedzi, no kurde, nie jest coś.
No już. Tak ładnie jest tego koca. Nagrywasz?
No.
Dobra, to idę. Z tym latarką dwa. Bo chyba już prawdopodobnie wystarczy tego.
Nie.
No to zaraz zobaczycie.
A już wiem.
To będzie ciężkie.
A nie, to ja nie siedziałam, że tak. Ale już wiem, wiem o co chodzi. Ja ci pomogę. Ale tak chcesz mieć studio nagrań, to będziesz potrzebował... To będziesz potrzebował... Tu masz, tu, tu, tu. To będziesz potrzebował stojaka. Ja to nagrywam.
Wiem właśnie.
A co byś chciała dostać na święta na przykład?
Ja bym bardzo chciała dostać na święta zegarek, klawiaturę do tableta i słuchawki.
A coś jeszcze?
No może ten kijek do nagrań by mi się przydał.
Aha, okej.
No.
Fajnie, fajnie wiedzieć.
No.
Jestem jego siostrą, ale nie wiem, co chcę dostać, więc...
No. Dobra, jak to wygląda?
Bardzo brzydko. E, trzymaj teraz, ja ci to zrobię. Trzymaj to proszę, trzymaj to proszę, trzymaj to proszę. Trzymaj, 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 trzymaj.
Dobrze, to ja przejmuję kamerę na chwilę. I ona chyba będzie miała lepszy pomysł.
No jak to wygląda?
No, dobrze. Tylko tutaj jest trochę tak, o, patrzcie. No, tak średnio. Więc tak trzeba było, bo tutaj po tej stronie, potrzymaj na chwilę. Już? No. I teraz tak. Trzeba by było...
Bo ja nie wiem, jak to tam wygląda. Zaraz schodzę i wam zaraz... Ale teraz już to lepiej na przykład wygląda.
No.
Bo to poprawiłam trochę tu u góry. I tak to wygląda. Jakby taka kotarka. No, git. Dobra.
Dobra, myślę, że na razie to tak wygląda. Pokaż y, ludziom. Myślę, że to bardzo fajnie wygląda, tak? I teraz by trzeba było...
A ten kontakt, ten kontakt.
Ten kontakt jest trochę masakryczny. Trzeba będzie go wymienić. Jak będę mieć hajs, to będę mieć wymienione. Ym, <clears throat> zakryć czymś.
Albo po prostu ogólnie zakryć już.
Będę czasami używać tego kontaktu na przykład do nagrań albo coś, to na pewno będzie się przydawać. A teraz to trzeba zrobić jakoś tak, żeby to się nie wyślizgiwało, bo jak Daisy będzie tak na przykład koło tego chodzić, będzie się koło tego ślizgać, no to o, o tym mówię, no to to będzie zjeżdżać. Ym, dobrze.
Trzymaj, trzymaj.
No. Dobrze. W ogóle dajcie znać, czy podobał wam się film Wajana dwa, jak byliście na nim. Jeśli oglądaliście, bo mi się bardzo podobał. I w ogóle zapraszam swoją drogą na kanał do Zuzki. Piper Dragons. E, na pewno e, się ucieszy. Dobrze.
Wszystkie piosenki.
Tak to wygląda.
Ogólnie
Telefon?
zaraz.
Dobrze.
Ja ją poprosiłam, bo myślałam, że pewnie później coś.
Dobrze. To idę ogarnąć.
O, i tak to wygląda.
Poczekaj, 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 poczekaj.
Tak.
To trzeba by było
Tak.
To wygląda.
Czepić tu.
Tak to git wygląda chyba. Teraz nagrywaj mnie.
Zuśka, to trzeba by było przyczepić tutaj. No, o tak, tylko że na poziomo. No tak. Na przykład jakąś pineskę wbić albo coś w tym stylu.
A to się nie utrzyma na pinesce. To by trzeba było wziąć tu pineskę, pineskę, weź zostaw to. Pineskę, pineskę, sznureczek, sznurek, powiesić sznurek i napiąć go mocno, przekręcić i zapiąć klamerkami.
No. Ej, dobra, to tak w takim razie... To w takim razie tak to zrobimy. Idę y, poszukać sznurka i pinesek. Nie możemy znaleźć ani, ani pinesek, ani sznurka. Więc nie wiem, jak to Zuzia chce zrobić. Jakoś da radę na pewno, ale nie wiem jak. No. No raczej, no w sumie.
Wykopnę się tu tędy,
No, a ja będę mieć w Zusie...
tu.
Pokaż, poczekaj, ja zaraz pokażę wam perspektywę, jak to wygląda na dole. Więc myślę, że spoko. To tam może sobie być tak, a ja...
Bo to będzie wtedy stało tak jakoś, o tak.
No, myślę, że tak mniej więcej gdzieś będzie stać.
Tak, o.
Muszę poszukać sobie stojaka.
Tylko ja jeszcze muszę po... Poczekać. Jak ktoś to mi wyśle, jak coś to wymyśli, pomyślę.
Możecie wysyłać stojaki, jak macie jakieś do polecenia do telefonów, żeby, żeby mieli do nagrywania. A teraz idziemy chyba coś innego robić, bo nie wiem, co dalej będziemy robić.
No trzymaj. Ym, dywanik.
Muszę kombinować. Właśnie przynieśliśmy taki konfitur nowy, ładny. Zaraz wam pokażemy, jak on wygląda. Tak to wygląda.
Oczywiście taki też tak się będziecie robić poduszki, takie różnice, fajnie, żeby to też ładnie wyglądało, bo to jest ważne, więc też chyba
Dokładnie. Tak.
yy,
Wygrywaj dla siebie i pomagaj innym. No. Dobrze, to Zuzia idzie dopić kakałko, a ja <coughs> idę kombinować dalej, co dać. Masz?
no.
Dobrze, to idziemy to zanieść. Nie wiem, jak to będzie wyglądać jeszcze, ale myślę, że spoko.
Chyba, że dać by tą, tą malutką tą.
Nie, to będzie będzie wygodniejsze, żeby to zrobić.
To wygląda masakrycznie cool.
Zaraz tylko zatrzymamy.
Kuba, ym, na chwilkę wyłączam, bo chcę coś zrobić, okej? Dobra, halo, widzimy się. Ym, patrzcie, to mamy plan, taki kocyk w panterkę. W sumie nie w panterkę, tylko w postaci ym,
Dokładnie. Dobrze, szkoda, że ubrano.
To dajemy tutaj.
No zaraz zobaczycie, to jest no, no i takie klapki
Na kamerą
Dokładnie.
No
No,
takie różowe kocyk.
Takie różowe kocyk, bo troszkę już ma przejście, no ale trudno. Właśnie, trudno. Życie.
Ładnie.
No.
Owoce złożyć ładnie.
No i coś
Bierzemy pod ręce i będziemy nagrywać.
Nagrywać.
Ludzie wiedzą, o co chodzi.
No.
Nie, no ja już muszę
Do końca, do końca. No czekaj.
To musi być tak mniejsze trochę, ale żeby było długie.
Hop, hopa. Dobrze.
Nie, jeszcze jeden obraz.
O. Super. Super.
Będzie jeszcze jakieś zobaczymy.
No.
Zrobimy wam to z bliska. Tak to wygląda. Mówiłem, że to trochę wystaje. Ale to już nawet git wygląda, bo pasuje do panterki.
Ale to nawet spoko wygląda.
Jakby było to różowe na tym, jako panterka, by to już tak dobrze nie fitowało. Ale tu właśnie jeszcze będą poduszki dwie tu i tu. I chyba jeszcze tu zrobimy, ale jeszcze nie wiem. Więc no, zobaczymy.
Dokładnie. A tu na tej ścianie chcemy powiesić jakiś ładny obraz.
Obraz. Chyba, że sama, <laughs> chyba, że kupimy płótno i sama namaluję.
No, zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, zobaczymy. Bo to prędzej wyjdzie taniej niż ym, kupimy obraz. Dobra, nie wiem, po co Kuba to wziął.
Dobrze, idziemy teraz do mojego pokoju.
Po co?
Ja tam wejdę do tego pokoju, bo mam tu burdel jakiś mało. No. A później wyjdę.
Dobra, wyszliśmy z pokoju i Kuba wziął swoją zdobycz. Uwaga. Poducha.
Tak, więc utrzymaj to.
<laughs>
Powiedzcie, czy to jest ładne.
Nie.
No właśnie. Tylko nie trzeba znaleźć odpowiednią, ale to zaraz. A teraz test, e, teraz test siadania. Nie bierz tej brzydkiej szmaty.
Ej, jakby mama nie dała nam tego, tam, więc tego,
Ej, dałaby tego budowania tam. Nie, to ohydnie wygląda u jakiej, jak u jakiegoś starca.
Um, piesek by leżał.
No nie ma takiej opcji. Wypadł stąd, Daisy.
Chodź. Daisy! Chodź, tu masz miśka, tu. A pierdziła, co ty robisz?
Li.
Patrz, i to potem masz takiego misia fajnego.
No.
No.
A teraz test, jak to wygląda yy, wyglądowo i zaraz będziemy siadać. Ła! Dobra, idziemy.
Nie, to
Ale Ale będę mieć to nagrywane!
No, tylko szkoda, że tu u góry to. Tu u góry nie, tu, tu. Ta, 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 ta dziura, ta dziurka tu. To ona jest tu nie zakryta. No i się nie da, no.
No. Nie da się.
Pupa.
No, pupka. Więc na szczęście będziemy ubieramy się do stołek.
Albo na spółę.
Albo na spółę sobie.
Albo na spółę do czarnej będziemy.
Zobaczyć
Żeby
Pa!